Witam wszystkich Państwa. Rzeczywiście pogoda nie dopisuje, ale my zawsze będziemy dawali radę. Nie będziemy traktowali obywateli państwa tak jak Platforma Obywatelska, bo rzeczywiście pomysł naszej kampanii, pomysł tego baneru i pomysł, z jakim chcemy iść, z przekazu, jakim chcemy iść do ludzi, to pokazanie, że nie może być tak, jak to w Polsce jest przez ostatnie dwadzieścia pięć lat, gdzie się mówi, nic nie możemy zrobić, przepisy nie pozwalają, nie damy rady, to się nie da wykonać, to jest niemożliwe. I tak przez dwadzieścia pięć lat tracimy kolejne możliwości, kolejne możliwości szans rozwoju. Kiedy w ostatnich, w ostatnim czasie Prawo, Prawo i Sprawiedliwość zgłaszało szereg pomysłów, projekt, projektów ustaw, Platforma Obywatelska mówiła, tego się nie da wykonać, tego się nie da zrobić. Kiedy mówimy na przykład o tym, że trzeba przeprowadzić kolejne re- referendum, Platforma Obywatelska mówi, tego się nie da zrobić w trakcie wyborów parlamentarnych, no bo ordynacja nie pozwala. Ale przecież ordynację, przecież kodeks wyborczy uchwalali politycy Platformy Obywatelskiej. Kiedy mówimy, że przetargi w Polsce powinny wygrywać polskie firmy, kiedy mówimy, że miejsca pracy powinny być tutaj w Polsce dla Polaków, Platforma mówi, tego się nie da zrobić, bo przepisy unijne na to nie pozwalają. My pokazujemy, że można, że wspólnie wszyscy obywatele, jeżeli będą chcieli, politycy, ale także mieszkańcy każdego z miast, miasteczek i wsi w Polsce będą wspólnie chcieli zmieniać kraj, to można to zrobić. Nie można pozwolić sobie na takie ignoranctwo, na takie nic nie robienie i zasłanianie się przepisami, Unią Europejską, prawem i mówienie, nic w tym kraju zrobić nie można. Otóż chcemy obudzić nadzieję w Polakach, chcemy pokazać, że wspólnie można Polskę zmieniać i apelujemy, żeby to było właśnie wspólne zmienianie, zmienianie Polski, bez wyborców, bez obywateli, bez tych, którzy będą chcieli się nie tylko w okresie kampanii wyborczej, ale później przez całe cztery lata włączyć się w zmienianie Polski. Tego się nie da, tego nie, nie zrobimy, ale wspólnie jest szansa, żebyśmy nasz kraj zmienili i przykładem tego może być druga kwestia, którą chciałbym, chciałbym poruszyć, czyli ustawa pięćset plus. Otóż ustawa pięćset plus to jest projekt Prawa, Prawa i Sprawiedliwości, projekt pani poseł, pani, mamy nadzieję, przyszłej premier Beaty Szydło, a żeby na każde drugie dziecko w rodzinie, a w niektórych wypadkach także pierwsze dziecko w rodzinie, był specjalny dodatek pięćset złotych miesięcznie. I otóż na, to, na ten projekt również Platforma Obywatelska odpowiada, nie damy rady, tego się nie da zrobić, to są ogromne koszty budżetowe, to są zmarnowane pieniądze, tego nie wykonamy. No, to jest myślenie, które pokazuje, w jaki sposób przez dwadzieścia pięć lat prowadzono sprawy w Polsce, a to się da zrobić, dlatego że pięćset złotych na każde dziecko w rodzinie to nie są zmarnowane pieniądze, to nie są gdzieś tam e, roz, rozpuszczone pieniądze, tak jak na przykład na włoskie Pendolino czy na puste przyloty samolotu, który jeździł za panią premier, kiedy organizowała konferencje prasowe. To nie są pieniądze wyrzucone na posiedzenia, wyjazdowe posiedzenia rządu, które nic nie wnoszą. To są pieniądze, które trafią do polskiej gospodarki. Te pięćset złotych, które zostanie skierowane do polskich rodzin, za chwilę trafią do sklepów, za chwilę będą wydatkowane na podręczniki szkolne, na wyprawki dla dzieci, na przykład we wrześniu, w innych miesiącach na, na ubrania, na jedzenie, na podniesienie, minimalne podniesienie standardu życia rodzin, ale to jest inwestycja w nasz kraj. My musimy sobie uświadomić, że dzisiaj liczba ludności w Polsce spada i jeżeli Chcemy patrzeć na to w perspektywie kilkunastu, a być może nawet kilkudziesięciu lat, a tak dojrzałe demokracje patrzą na swoje państwo, to musimy uświadomić sobie jedną podstawową rzecz. Moje pokolenie nie mojego pokolenia nie będzie już miał kto utrzymać. Moje pokolenie, jeżeli nie będzie tego naturalnego następowania pokoleń, do, znajdzie się w sytuacji, w której będzie w skrajnym ubóstwie. Ta inwestycja, te pieniądze, które są przeznaczone na polskie dzieci, to nie jest tylko doraźna pomoc i doraźne rozruszanie gospodarki, doraźne wzrost, doraźny wzrost gospodarczy i przecież pieniądze, które za chwilę w postaci podatków wrócą do budżetu, ale to jest inwestycja na kilkanaście, na kilkadziesiąt lat w Polsce, inwestycja dla tych, którzy dzisiaj są młodzi. I chcemy razem dzisiaj powiedzieć, damy radę, jesteśmy w stanie to zmienić, chcemy to zmienić i dość ludzi, którzy są malkontentami, którzy nie chcą zmieniać Polski. To wszystko z mojej strony, może jeszcze przewodniczący.
Dziękuję. To, co pan poseł powiedział, tu więcej dodać jest trudno. Chcemy przede wszystkim, w takim prostym haśle powiedzieć, chcemy przywrócić wiarę Polaków do państwo, a przede wszystkim oddać państwo Polakom, żeby się czuli współgospodarzami i uczestniczyli w pełnym tego słowa znaczeniu w podziale dóbr, które wytwarzają, żeby nie, nie byli, jak nie czuli się jako ludzie spychani na margines, lecz w pełni uczestniczyli. Przywrócić tą wiarę, która stała na początku po osiemdziesiątym dziewiątym roku.